Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przetestuję moda o nazwie Morph. W tym modzie po pokonaniu danego moba można się w niego zamienić. Właściwie pokażę wam to na przykładzie najciekawszych według mnie mobów, które są możliwe do zamienienia. W sumie tak naprawdę można się zamienić w każdego moba, ale nie wszystkie moby są ciekawe. Pierwszego w sumie wam pokażę od razu kurczaka. Według mnie jednego z dwóch najciekawszych mobów możliwych do zamienienia się w tym modzie. Najpierw wejdę jako zwykła postać właśnie na tą górkę. Właśnie będę musiał na nią wejść, żeby pokazać wam najciekawszą umiejętność właśnie kurczaka. Właśnie po pokonaniu, jak mogliście zauważyć przed chwilą, kurczaka, pojawiła się właśnie taka czarna obwódka. Ona pokazała, że właśnie przejąłem tego moba. Teraz zamieni się w kurczaka. I właśnie jak widzicie, jest animacja, że zamienia się w kurczaka. Dobra. I skaczę. Właśnie jak widzicie, tak jak zwykły kurczak w Minecrafcie, spadam powoli. I naprawdę jest to bardzo, ale to bardzo fajny efekt. Też wam pokażę z pierwszoosobowej kamery. Jeszcze trochę tym kurczakiem poskaczę, ale fajnie. Naprawdę efekt jest genialny. Dobra. Teraz kolejnym mobem, którego właśnie wam pokażę, to jest mob wodny. Tu widziałem właśnie jest ocean. A jak jest ocean, to są też ryby, tylko teraz zamienię się już w swoją zwykłą postać. Dobra. Widzicie właśnie taką czarną powłokę. I teraz mogę się zamienić właśnie w rybę. To jest według mnie drugi najciekawszy mob, w którego można się zamienić, ponieważ jak właśnie teraz zamieniłem się w dorsza, to widzicie, mogę pływać sobie pod wodą. Nie testowałem tego na innych mobach, jak właśnie jak delfin albo kamrnic, ale wydaje mi się, że to na podobnej zasadzie działa. I naprawdę no teraz jestem jeszcze szybszy, bo wspomaga mnie oczywiście delfin. Trochę też się gra teraz zaczęła ścinać. O! Jak widzicie, tutaj jest na odwrót, bo jak wyszedłem właśnie na brzeg, poza powierzchnię, to nie widzę praktycznie nic. I właśnie nie mogę na powierzchni przebywać. Widok.
Dobra. Ostatnim mobem, jaki wam pokażę, to jest koń. I tutaj gdzieś chyba był... O, jest, właśnie tam jest koń. I... O, więc w sumie to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie też zagrać w tego moda, to link oczywiście zostawię wam w komentarzu pod tym odcinkiem. A jeśli chcecie, żebym zagrał jeszcze i pokazał wam wszystkie pozostałe moby, które są możliwe do przemienienia w tej modyfikacji, to napiszcie to w komentarzu i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!